Bądź mną, wyprowadź się od starych. Właściciel mieszkania wstawia ci zmywarkę. Kup kostki do zmywarki, umyj naczynia, zostają na nich zacieki. Dowiedz się, że musisz też kupić sól do zmywarki, żeby nie było tych śladów. W sklepie tylko opakowania po dziewięć tysięcy kilo za dziewięć tysięcy złotych. Nie potrzebujesz aż tyle i nie chcesz wydawać hajsu. Pojedź do rodziców na obiad. Odsyp sobie od nich trochę soli do torebki, bo oni też mają zmywarkę. Wracaj do domu. Stój na przystanku. Al szluga, sam skręcam. Podjeżdżają bagiety nieoznakowanym samochodem. Co pan tam pali? Szlugę! Bagieta wącha. Wszystko ok, ale jak już się zatrzymaliśmy, to pan jeszcze kieszenie i plecak pokaże. Wyciągają ci z plecaka torebkę z solą do zmywarki. O! U! O! No teraz to masz młody przejebane. W11, odbiór. Podeślijcie chłopaków na Jana Pawła II. Mamy tu zdarzenie. Tłumaczenie nic nie pomaga. Po pięciu minutach trzy bagietowozy Wszyscy ludzie na przystanku patrzą, ty w kajdankach. Sześciu bagieciarzy stoi dookoła. Mariusz, weź rzuć okiem, bo ty tam na szkoleniu byłeś, ile tego jest? No, Bogdan, ze 100 gramów będzie. Amfetamina, albo mefedron, albo nawet koks. Idziesz do pierdla prosto, rozumiesz skurwy, synu? Prokurator ci od razu da sanki za coś takiego. Kumasz chuju? Do września w areszcie posiedzisz. Ale, panie bagiet to naprawdę sól czanów do zmywarki. Mnie nie oszukasz. 10 lat w policji robię gnoju jebany. Jedziecie na komisariat. Całkowite przeszukanie. Te słynne przysiady. Pozdro dla kumatych. Przykuty do krzesła, na wadze wychodzi 120 gram soli do zmywarki lub jak kto woli mefedronu. Znasz Robsona? Znasz cygana? Znasz siwego? Dla kogo latasz? Skąd to kurwo masz? Plaskuny na mordę. Kopanie po kostkach. Opowiadanie jak mi pod celą spreparują anus. Zebrało się półkomisariatu. Wszyscy opowiadają jaki zaraz w pierdol dostanę, jak się nie przyznam do posiadania narkotyków i nie powiem skąd mam. Wszyscy grożą ile to lat będę siedział w więzieniu. Ja już kurwa łzy w oczach. Odchodzi jakiś komendant. A co tu się dzieje? Złapaliśmy wielkiego handlarza, panie komendancie! Drzyj, mordę, że przyrzekasz, że to sól do zbywarki! No, jak dla mnie to faktycznie sól. Kilka dni temu sam dosypywałem, ale trzeba do badań do laboratorium. Perspektywa siedzenia w sztumie, aż będą wyniki badań z laboratorium. Nie bardzo. Powiedz, że możecie pojechać do domu starych i porównać. Komendant mówi, żeby tak zrobić. Jedziesz komisyjnie z czterema bagiet majstrami do starych. Ty, Mariusz, tylko musimy na orientie, bo może Gnój nas chce pułapkę wziąć. Jak wchodzicie do starych, to bagiety ręce mają na kaburach. Pani Gałecka, przeszukanie, pani pokaże sól do zmywarki. XD! Starzy oszołomieni jakby się piwa napili. Matka pokazuje sól. Wygląda tak samo. Atmosfera się trochę uspokaja. Bagiet majstrzy myślą. Ale skąd ja mogę wiedzieć, czy pani też tu kokainy nie trzyma, co? Słodki Jezu. Jedziesz z matką, ojcem i czterema policjantami do sklepu. Komisyjnie kupujecie paczkę oso over soli. Dziewięć tysięcy kilo za dziewięć tysięcy złotych. Mandoliny ludzie przy kasie jak 7 osób, w tym trzy bagiety, kupują paczkę soli najlepsze. Bagiety wysypują trochę na maskę radiowozu, takie same jak to z plecaka i to z domu. Hehe, <laughs> sorry moty, sam rozumiesz, że to podejrzanie wyglądało, nie? Oddaj sól starym, wróć do domu. Postanów zmywać ręcznie do końca życia.